Wspólnie prowadzimy gospodarstwo nastawione na produkcję mleka. Obecnie utrzymywanych jest 150 krów dojnych o średniej wydajności 11 300 kg mleka od krowy. Od niedawna stosujemy nowy produkt firmy Sano, jest to Super Mix. Po zastosowaniu Supermixa zauważyliśmy wzrost mleka o około 2 litry przy jednoczesnym zachowaniu parametrów mleka, czyli tłuszczu i białka. Produkty Sano stosujemy około 20 lat. Stosujemy je dlatego, że są bardzo dobrej jakości, w przystępnej cenie i sprawdzają się w naszym gospodarstwie. Sano doskonala te produkty, bo genetyka krów zmienia się przez lata. Dążą do tego, aby krowa cały czas miała dostęp do jak najlepszej paszy treściwej. Po naszych doświadczeniach warto zainwestować w Super Mix, dlatego że jest łatwy w stosowaniu. Super Mix jest to mieszanka, która zawiera wszystko to, co potrzebuje wysokowydajna krowa w laktacji, czyli no nie musimy już nic więcej dodawać. Stosujemy go w ilości 1 kg na sztukę. Po zastosowaniu Supermixa wydajność wzrasta około 2 litry, z 37,5 na około 40 litrów mleka od krowy dziennie. Moim zdaniem warto zainwestować w Super Mix, ponieważ miesięcznie mamy około 9000 litrów mleka więcej. Najbardziej cenię firmę Sano za ich innowacyjne produkty. Wszystkie produkty, które wychodzą na rynek dla krów mlecznych, są wcześniej przetestowane w ich gospodarstwie. Dlatego można spodziewać się, że ten produkt jest przetestowany prawidłowo i będzie się sprawdzał w gospodarstwach. Z pewnością Super Mix mogę polecić innym hodowcom.